Halo, witam! Sims Średniowiecze dzisiaj. Znowu krótki poradnik, tym razem o tym, jak w ogóle zainstalować sobie mody do średniowiecza. No i przypominam, że w razie czego ja mam podstawkę i dodatek Piraci i Bogaci. Nie wiem, czy będzie to działać na zwykłej wersji podstawowej z płyty. Mam nadzieję, że tak i wydaje mi się w ogóle, że tak, ale w razie czego daję znać. Ogólnie zaczynamy od tego, że musimy wejść na tę stronę, link do tego zostawię wam w opisie, ale musimy pobrać te dwa pliki tutaj. Jeden z nich pozwala w ogóle jakby nam zainstalować mody, które będą działać, natomiast drugi jest po to, żeby ewentualne mody skryptowe nam działały. Także no pobieramy sobie oba te pliki. Ja je tutaj mam w nowym folderze, no tam wypakowujemy sobie te pliki elegancko. No i teraz gdzie umieścić te pliki? No to tak, pierwszy plik, czyli ten resource, umieszczamy bezpośrednio w folderze z grą. Jak zresztą widzicie, tu jest ścieżka do, do całego folderu. Drugi natomiast umieszczamy tak, że wchodzimy w folder game i w folder bin. No i wrzucamy to tutaj. Teraz cofamy się w ogóle do tego folderu, w którym byliśmy wcześniej, czyli do takiego głównego folderu, gdzie mamy zainstalowaną grę. No i teraz musimy stworzyć folder mods. Gra domyślnie tego folderu nie ma, więc no musimy go stworzyć ręcznie. Więc no teraz już mamy folder mods. Wchodzimy sobie do środka i w środku tworzymy folder packages. No i tak naprawdę nasze mody będziemy wrzucać tu do środka. Nasz custom content, no ogólnie, generalnie jeżeli coś pobierzemy, to będziemy to wrzucać tutaj do tego folderu packages. No i jeszcze ważna sprawa, o której warto wspomnieć, to to, że no mody w tej grze i custom content nie lubią być w podfolderach, czyli jeżeli mamy ten folder packages i na przykład, nie wiem, zrobimy sobie folder, no nie wiem, nazwijmy go ubrania. No i jeżeli tutaj do tego folderu ubrania, a tutaj do tego folderu fryzury będziemy sobie wrzucać rzeczy, to może się okazać, że one nie będą nam się wyświetlać w grze. Także ważne jest, żeby tutaj bezpośrednio tak stworzę, no nie wiem, jakiś, jakiś losowy plik, tu tutaj walnę. O, tak udajmy, że ten dokument tekstowy jest po prostu jakimś custom contentem. On powinien być bezpośrednio po prostu w tym folderze packages, bo może się okazać, że po prostu jeżeli będzie w folderze na przykład ubrania, to no nie będzie po prostu działać, nie będzie się wyświetlać w grze. Więc jeżeli macie taki, powiedzmy, taki problem, że custom content wam się nie wyświetla, to po prostu spróbujcie go wyciągnąć właśnie bezpośrednio do tego folderu packages, no i wszystko ogólnie wtedy powinno, powinno działać i powinno być wszystko git. No i to by było na tyle. Halo, żegnam i życzę miłego granka. To pa!